No Lasiodorka. Coś ty zrobiła? No dlaczego ty się cofnęłaś? Gdzie? A, nie, gdzie mogę? No nie mogę. Kurde. No wiesz ty co? No atakuj, dziewczyno. Kurde, no nie wierzę. Wlazł do gniazda tej, no nie no. Na bank wylinka, słuchaj. Nawet go nie przeatakowała. On se wchodzi bezkarnie do jej gniazda. To już jest na pewno wylina. Słuchajcie. To już jest na 100% wylinka, bo tak. Sergiusz, spójrz, osieciowała całą okolicę
No.
gniazda, to jest raz.
No.
Dwa, siedzi tam cały czas na pełnym bunkrze. Trzy, nie poluje.
No.
Nawet jak se wyszła, to z ciekawości zobaczyć, co jest. A ją polowanie nie interesuje. Zobacz, świerszcz se bezkarnie chodzi.
No.
Chociaż, czekaj. Może go capnie. Idzie, idzie. Czy będzie poruszenie? Jeszcze włączę oświetlenie, żeby go nadto nie stresować. No i centralnie mu idzie prosto na helicery, nie? Więc jak ona go teraz nie capnie. No tak, odstąpiła, słuchaj, od polowania. Sergiusz, na 100% w przeciągu kilku dni mamy wylinkę.
Nice.
<clears throat> No nice, nice, bo jak wiesz, ona rośnie skokowo i po wylince już będzie, wiesz, na kolejnym levelu, nie?
Prezencie ci większy.
No dobra, coś chciałbyś, Sergiusz, powiedzieć dla twoich subskrybentów? Zanim zakończymy nagranko?
No. Żeby wbijali na mojego Facebooka Komiksowy Świat Sera, na mój kanał Świat Sera, na mój kanał Sergiusz Pro Games. No.
No.
Jak chcecie jakieś polowania zobaczyć, to wbijajcie na kanał.
Łejca. Na razie tylko u mnie niestety na Zbigniew Piotrowicz, bo u Sergiuszka, jak sami widzicie, to na razie pech chciał, że mamy nasze stwory przed wylinką, które są niejadkami.
No.
Heterometrus też odpuścił świerszczowi.
No.
Gdzieś tam sobie polas.
No, jak sami widzicie, skorpion sobie siedzi na końcu i go kompletnie w tej chwili nic nie interesuje. Także prawdopodobnie nasz skorpionek albo nie potrzebuje tyle żarcia, chociaż w nocy jest aktywny i sobie chodzi. Natomiast Lasidora, no ewidentnie przed wylinką. W tej chwili świerszcz stoi vis-a-vis praktycznie i chalicerów. W ogóle nie podjęła tematu, także ona z tą żarłocznością, która była wcześniej, z tym temperamentem, jeżeli nie je, to na 100%. Za chwilę mamy kolejną wylineczkę, także w kontakcie pozostańcie, bo niebawem nasz ptasznik olbrzymi będzie jeszcze bardziej olbrzymi.
No, a więc narka, ziomki.
Narka, ziomki.